Ok, wiem, że jest ciemno. dwanaście godzin dzisiaj żeśmy pracowali, aby wszystko wynieść z tego apartamentu. Pokażę wam teraz, jak mieszkałem. Tu niestety jest ciemno, ale będzie drugi odcinek, w którym wam pokażę jeszcze raz to osiedle, na którym mieszkałem. Tu jest mój apartament. A więc tak on wygląda. Już jest pusty, wszystko z niego wyniesione. Strasznie pusto tutaj jest. Tak to wyglądało. A więc no tutaj był, a, nie, nie ma już lamp. To był living room, tutaj były sofy. Na środku był stolik. Tu był cała telewizor, telewizor, cały sprzęt. Tutaj był taki office, w którym pracowałem. Pokój z tego też był zrobiony. Tutaj było łóżko, biurka tutaj były. Nawet niektóre odcinki nagrałem stąd. To było wyjście na jedno patio. Zobaczcie, jak jest dywan wyczyszczony. Bo taką specjalną maszyną czyściłem ten dywan. To była jedna z łazienek. To był taki mały storage. Ubikacja z showerem. Wszystko żeśmy dzisiaj nam tak, wam to mówię, dwanaście godzin od ósmej rano żeśmy pracowali. Zajęło nam to dwanaście godzin. Strasznie dużo. Ten film to też jest taka dokumentacja. Wszystko zostało ładnie wyczyszczone, żeby osoba, która nam to wynajmowała, nic nie zarzucała. To była kuchnia. Jest kuchnia. Włączymy sobie światło. Żarówki się świecą. Tu gdzieś zaraz zapalę. Lodówka. Kuchenka. Więc tutaj troszkę w szczegółach pokazuję, bo chcę, że to pokażę, że to wszystko jest ok. Mikrofala. Lodówka. Wyczyszczona w środku, sam czyściłem. Już jest wyłączona. Tutaj drzwi wejściowe. Tutaj jest pralnia. Pralka. Suszarka.
Szafeczki są już puste. Tu jest drugie patio. To się chyba pali światło, mi się wydaje. Powinno się palić. Przejdziemy teraz do... Okej. Tu taki wrzut. A to był ten living room, tak? Dywan jest ładnie wyczyszczony. To takie plamy były różne. Się ładnie wyczyściło. Kolejny dywan wyczyszczony. To był nasz pokój, tak zwany master. Master bedroom. Tu było łóżko, szafeczki. Telewizor tutaj był. Wszystkie żaluzje są ładnie po powieszane. Wiatrak się kręci. Łazienka, lustro czyste, blat jest ok. Woda, wszystko działa. Odkurzona, wyczyszczona. Łazienka ładnie jest załatwiona. Swoją drogą to trzeba troszkę ponarzekać do sprzątania, bo po prostu naprawdę nie miałem czasu. Ciężko się było wyrobić czasowo. Zamówiliśmy firmę sprzątającą, polską bodajże, którą znam. Niestety to był drugi raz, co w życiu zamawiałem sobie firmę sprzątającą i już nigdy nie zamówię. Po prostu e, strasznie wolno, sam bym to zrobił szybciej. Wolna robota, niedokładna i ja sam dzisiaj dwanaście godzin nam zajęło, aby to wszystko tutaj ponownie posprzątać, wynieść rzeczy. Wyobraźcie sobie, było strasznie dużo rzeczy do wyniesienia. Po prostu nie do wiary ile. Musieliśmy do pomocy Meksyku wziąć. Całe szczęście są takie miejsca tutaj, gdzie można, gdzie Meksyki po prostu siedem dni w tygodniu, oni pracują w każdy dzień, e, stoją i czekają po prostu, jak ktoś, aż ktoś ich weźmie do pracy i oni pracują za strasznie małe pieniądze. Sorry, że teraz tak ciemno będzie, ale ja się stąd już wynoszę. Idę do samochodu. W następnym odcinku jutro nagram, pokażę wam to osiedle jeszcze dokładnie, jak to wyglądało. Teraz już jest ciemno. A więc wzięliśmy sobie tych Meksyków do pomocy. Dzień wcześniej żeśmy popakowali wszystko do pudełek.
Ciemno strasznie, prawda? Do pudełek żeśmy popakowali wszystko. I żeśmy trakiem od mojej żony, taty, poprzewozili. Poczekajcie, sobie pasy założę. Co tu tak dmucha strasznie? Nie dmuchaj. Trakiem od mojej żony, taty poprzewoziliśmy. Zapinaj się pas. Co jest cholera z tobą? Poprzewoziliśmy te rzeczy do tak zwanego storage. Musieliśmy, musimy tymczasowo te wszystkie rzeczy do storage przewieźć. Jeszcze nie możemy się wprowadzić. Więc wynajęliśmy, wynajęliśmy ten storage. Troszkę się tak gubię w zeznaniach. Tak tutaj próbuję, próbuję jechać. Żeśmy trakiem poprzewozili. Natomiast te ciężkie rzeczy, tam trzy telewizory, szafki, dwa łóżka i tak dalej. To są ciężkie rzeczy, ja sam tego nie przeniosę. Przecież nie będę e, targał tego z jej tatą. To starszy koleś, no to kurde, się się napołamie, prawda? No to Meksyków wzięliśmy do pomocy i tu właśnie wracam do tematu. Sporo tych Meksyków, no głównie nielegalnych, oni po prostu są chętni pracować i naprawdę robią dobrą robotę, tylko trzeba po prostu na nich, na nich nieraz uważać. Zauważyłem, że film się urwał. A więc mówiłem o tym, że są tutaj takie miejsca, to głównie przy sklepach e, typu Home Depot i takich różnych miejscach. E, ci Meksykanie, czy tam inni ludzie tam czekają, e, aby im, aby ktoś do pracy ich zabrał. Podjechaliśmy tam rano, chyba dziesięciu się zleciało nam pod samochód, że oni już nawet nie wiedzą do jakiej pracy, ale już chcą jechać, nie? Dobrze, że mieliśmy drzwi w samochodzie zablokowane, bo nam za klamki zaczęli szarpać, że żeby już wejść, bo oni chcą już jechać, nie? Ale wybraliśmy takich dwóch, co w miarę spokojnych było i wyglądali na jakichś takich normalnych. Wyobraźcie sobie, że strasznie mało biorą, te dziesięć dolarów za godzinę pracy. To jest pięć godzin pracowali. Tu było dwóch, ja tam jeszcze im pomagałem nosić rzeczy. pięć godzin w dwie osoby plus ja tam. I to wynajęliśmy traka z firmy Penske. Jak będziemy się wprowadzać, to wam po prostu pokażę ten trak. No i przywieźliśmy my te rzeczy do takiego storage. To też wam potem pokażę w innym odcinku.
A, taka historia. A, ci Meksyki nam popowiadali, jak tutaj się dostali po prostu. Jeden z nich to jest z Meksyku, drugi to jest z Gwatemali. Ten z Gwatemali tutaj jest już osiem miesięcy. Mówił, że dziesięć tysięcy dolarów teraz kosztuje, aby przez granicę go prze-, przez granicę go przerzucić. I te, kontroluje to wszystko już mafia. To nie, że tam jakaś grupa jest i jakieś kojoci, bo to się kojoci nazywają. Ci, co przerzucają przez granicę, po prostu musi, jesteś skazany na łaskę mafii. I tam kilka tych mafii operuje. Ta Los Zetas, co tam w telewizji kiedyś mówili, i te inne organizacje mafijne. dziesięć tysięcy dolarów. Dla mnie to jest dużo, bo dla mnie to jest strasznie dużo pieniędzy. Dla nich to jest po prostu majątek. Chłopak, chłopak zapłacił dziesięć tysięcy dolarów, żeby przez granicę, przez, przez Teksas się tutaj dostać. osiem dni, osiem nocy z buta szedł. Mieli tam jakieś przerwy, wiadomo, ale osiem dni, osiem nocy przez pustynię z buta musieli iść. Jeden galon wody, czyli jakieś trzy przecinek siedem litra mógł tylko z sobą mieć i troszkę jedzenia po prostu, bo więcej po prostu tego się po prostu nie da nieść. To wszystko waży i to nie da rady. Mówi, że po drodze widział e, martwe ciała, nawet szkielety, czy jakieś rozkładające się ciała ludzi, którzy, którzy te granice nie byli w stanie przejść. Bo to nie jest łatwo osiem dni z buta, dzień i noc. I się, można się po prostu odwodnić, wyczerpać, braknie jedzenia, braknie picia, a tam nikt, nikt nikomu nie pomoże. Jesteś skazany sam na siebie. A jeden z grupy, który z Gwatemali był, to po prostu umarł. A nikt mu nie pomógł po prostu, bo że każdy jest na siebie skazany. Mówi, że po prostu, że on już był, nie miał sił, wyczerpany był, oni go po prostu zostawili. No niestety takie są... Mm, taka jest ta rzeczywistość, tak to wygląda. Oni nie będą na niego czekać, bo i tak, i tak on dalej był już, nie dał rady iść. Wycieńczony był, odwodniony, jakoś tam zachorował przez tą e, wyprawę przez pustynię, czy nie wiadomo co tam. Zresztą oni nie mogą w miejscu czekać, muszą iść, żeby jak najszybciej dojść, bo tak, tak to wszyscy by tam poumierali. Do tego wiadomo, że Straż Graniczna patroluje to wszystko. Oni nie muszą się, muszą, muszą wiedzieć, kiedy iść, kiedy się chować, gdzie iść, gdzie się chować, żeby nie dać się złapać. No, wyobraźcie sobie, że dziesięć tysięcy dolarów, koleś, jego rodzina i rodzina rodziny, oszczędności życia, jeszcze może pół wioski się zrzuciła, by chłopaka do Stanów wysłać, a tu Border Patrol ciebie skasuje na granicy i cię odsyłają z powrotem. I, i wszystkie pieniądze przepadają. Nawet takie przypadki są, nam, e, mówił nam tu, e, opowiada nam ten koleś, który nam pomagał, że Tacy nawet skurwysyny są, że tak powiem, którzy skasują te dziesięć tysięcy dolarów za przerzut przez granicę, a do tego przerzutu w ogóle nie dojdzie. Po prostu wywio- wywiozą gdzieś was w pole i zostawią. Jesteś skazany sam na siebie i wszystkie pieniądze są w dupie. Więc takie cuda są. A więc w tym odcinku pokazywałem wam miejsce, w którym mieszkałem. A, apartament wam pokazałem. Opowiadałem wam troszkę o, o tych, co nam pomagali, jak to wygląda. Natomiast w następnym odcinku, który nagram jutro, pokażę wam to osiedle, na którym mieszkałem. Potem dajcie mi kilka dni czasu, bo jest strasznie tutaj dużo roboty. I e, się będziemy już przeprowadzać, bo jeszcze nie wiem kiedy. Nagram wam e, tą przeprowadzkę. Ok, trzymajcie się.